Hejka, witam was na moim kanale. Sorki, że w takim stanie, ale no muszę zrobić jeszcze makijaż i włosy. Ogólnie w tym odcinku będę nagrywać jakieś urywki z mojego wolnego, czyli taki wiosenny vlog, co nie? I no, mamy, znaczy no nie vlog, no. Więc dzisiaj idę się spotkać z Michaliną i muszę zrobić włosy. Zrobię slickbacka, bo muszę je umyć. W sumie nie wiem, kiedy je umyję. Dzisiaj albo jutro. Ale zrobię slickbacka i muszę zrobić makijaż, więc let's do it. Dobra, ogólnie pomalowałam się i zrobiłam włosy takiego koka. I teraz muszę wziąć torbę, legitymację i ubrać bluzę. No i lecimy. Zaczęłam je kręcić diamond painting i zaczęłam znowu. Ja nie wiem, którą bluzę wziąć. Bo chyba, że wziąć tą. Tylko że z tymi jeansami. Tą? Chyba mnie przekonała. Dobra, biorę tą. Mega mi się podoba, jak wygląda z tyłu. A dobra, lecimy. I chyba zabiorę sobie baton na drogę, bo nic nie jadłam. Więc jeszcze to i wychodzimy. Kurde, miałam nakarmić jeszcze pieski. Dobra, nakarmię je po albo napiszę mamie, żeby nakarmiła. Fit check! I ładny tył bluzy. <laughs> Dobra, idę. Witam was, jesteśmy w Maku. I mam mm, McFlurry pistacjowe. Tak wygląda. Beautiful. Dobra, testujemy. I'm scared.
Bój się.
Dobre?
Dojebane.
Dobra.
Dojebane, mówiłam.
Pip! Ale dobra, dobra.
Dojebane to nie jest przekleństwo.
Polecam. Dobra, ogólnie idziemy mostem teraz i patrzcie, jaki słodki będź, czy jak to tam się mówi.
Ja go zobaczyłam S.
Taki słodki. I tu są ptaki chyba.
Tak zimno i
No i ogólnie bardzo zimno. Idziemy do drugiej galerii, bo Rossmann w tamtej był zamknięty i obczaimy, co mają, więc... Te lody były takie zajebiste, miłość mojego życia, omygy, kocham. Boże, polecam bardzo y, lody pistacjowe z Maka. Idziemy zobaczyć na iPhony.
Nagrywaj to. Znowu jadę.
Hejka, jestem już w domu i, i będę oglądać Gossip Girls i będę robić diamond painting. Więc widzimy się, jak zrobię... A ogólnie kok mi się rozwalił. Ale widzimy się, jak zrobię... Nie wiem, ile tego diamond painting, ale pokażę wam.
Dobra, ogólnie zrobiłam z powrotem koka. I teraz jadłam yy, kolację, chleb w jajku i pokażę wam, ile tego zrobiłam. Dobra, i jeszcze zrobię ten i zobaczymy, czy więcej. Hejka, jest ogólnie czwartek i dzisiaj idę do podstawówki. Tak mi się nie chce, ale obiecałam przyjaciółce, że pójdę tam z nią. Więc lecimy. Muszę się ubrać. Jest ogólnie dziesiąta pięćdziesiąt. Mam o jedenastej czterdzieści autobus. I mamy tam być na dwunastą. Ubieramy się, no i potem makijaż. Nie ubrałam się. Nie mam gdzie postawić telefon, chyba że na okno. Ale no, taka bluza, spodnie mam szare. Pokażę wam. No. I ogólnie nie chcę. Po co się na to zapisywałam, bo że tak to bym se spała w łóżeczku. Dobra, robimy makijaż. I w ogóle dalej mam slickbacka, więc muszę zrobić slickbacka, bo już nie zdążę umyć tych włosów. Bo mam czterdzieści pięć minut akurat. No więc nic z tego. Ogólnie sorry za robota, ale przyszłam właśnie z tego spotkania i jem sobie truskawki z białą czekoladą. I no, tyle chciałam wam powiedzieć. Dobra, jestem ogólnie na górze i dostałam takiego lizaka od pani Dorotki, mojej ukochanej nauczycielki od doradztwa zawodowego. Oczywiście z podstawówki. Testujemy. O smaku wiśni. Akurat nie lubię smak wiśni w takich rzeczach, ale dla pani Dorotki zjem. A, no i teraz będę oglądać oczywiście serial i będę robić diamond painting.
<clears throat> Dobra, przetestuję ten mikrofon jeszcze raz w domu, bo ogólnie go mam tutaj, to ogólnie bardzo źle go słychać, ale no dobra, trudno. I bardzo bym chciała dokończyć diamond painting już teraz, bo chciałabym, y, chwila, zaraz wam pokażę, ale chciałabym zacząć już nowe i tyle mi tylko zostało, więc mam nadzieję, że skończę i że to już tam powieszę na ścianę. Tak ogólnie wygląda to diamond painting, które chcę zrobić.
Ogólnie zeszłam na dół zjeść kolację i wypiłam sobie kakao. Muszę się uczyć, dalej się nie uczyłam. Patrzcie na pieski. Tam śpi reszta.
Nie pozdrawiam, jestem w szkole i nie chcę tu być. Właśnie wróciłam do domu i to był najgorszy dzień. Jezus, tak mi się nie chciało, ale zwolniłam się z dwóch ostatnich lekcji, bo no nic nie umiałam na zawodowe, więc chyba lepiej mieć nieobecność niż jedynkę, no nie? No i ogólnie będę jeść jogurt, bo głodna jestem i o tej godzinie właśnie jadłam śniadanie wczoraj. Nie, przedwczoraj, dobra, sorry, bo wczoraj byłam na tym spotkaniu w podstawówce. Ogólnie, kurde, ten kaptur jest jakiś krzywy, sorry, że go ciągle dotykam. Ale no, będę jeść sobie jogurt. Potem pewnie będę robić diamond painting i czekam, aż rodzice wrócą. I akurat się robot włączył, no to fajnie. Muszę przestać gadać, bo będzie szum. Siema, jest ogólnie dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć i co? No skończyłam! Jej! Tak wygląda skończony produkt. Zaraz wywieszę na ścianie i będzie git i idę coś teraz jeść. Jest sobota i nie wiem, czuję się okropnie, więc idę myć zęby, zrobić skincare i wszystko. I nie wiem, co dzisiaj robię w ogóle. Dobra, ogólnie dowiedziałam się, że nigdzie dzisiaj nie idziemy. I zawieszę teraz to diamond painting tutaj. I to w sumie chyba tyle na ten odcinek, bo no nic ciekawego nie robię, więc chyba nie będę nagrywać nic. Dobra, tak wygląda. Bardzo pięknie. Dobra, jest wieczór. Ogólnie planuję zakończyć moje świąteczne diamond painting, bo mam jeszcze połowę do zrobienia. I jakby nie mam miejsca na ten nowy, bo diamenciki mi zajmą więcej miejsca niż mam jakby w tej szkatułce, więc wolę dokończyć to świąteczne i wtedy będę mieć dwa pudełka tego. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmiku i pa pa!